Z samego Centrum Światowej Neuronauki. Krótko i po ludzku. O mózgu, psychologii i o życiu. Mateusz Gola. Zapraszam. Cześć! W zeszłym tygodniu podzieliłem się z Wami na Facebooku odkryciem na temat tego, jak skutecznie i w 20 minut przywracać pamięć. Pod tym postem pojawiło się wiele komentarzy i próśb, żeby opowiedzieć o tym więcej. Dlatego bez przedłużania, krótko i po ludzku opowiem dzisiaj więcej na ten temat, ale zanim zaczniemy, chodźmy do labu po trochę sprzętu. Lab jest akurat pusty, więc możemy chwilę pomyszkować i weźmiemy sobie jeden czepek. Myślę, że ten będzie dobry. Zacznijmy od tego, jakiego rodzaju pamięć przywraca ta metoda. Gdy mówię o pamięci, pewnie większość z Was ma na myśli pamięć długotrwałą, czyli taką dotyczącą różnych faktów i informacji zapamiętanych dłuższy czas temu. Na przykład nazwy lewobrzeżnych dopływów Wisły albo prawobrzeżnych dopływów Nilu, czy bardziej przydatne rzeczy jak własny adres. Jednak nie jest to ten rodzaj pamięci, który właśnie ta metoda przywraca. Zaprezentowana metoda przywraca pamięć roboczą, czyli taką, która pozwala nam utrzymać kilka informacji do czasu, aż je zapiszemy albo wyciągniemy na ich podstawie jakieś wnioski. Spróbujmy sprawdzić, jak to działa tak w praktyce. I tutaj teraz się skupcie, bo będzie zadanie. Uwaga! Ania jest niższa od Magdy, Kasia jest niższa od Ani. Czy w związku z tym Magda jest wyższa czy niższa od Kasi? Kliknijcie w prawy górny róg, tam można zaznaczyć swoją odpowiedź, a ja na końcu tego filmu podam prawidłowe rozwiązanie, więc zostańcie do końca, to dowiecie się, czy wasza pamięć robocza działała dobrze, czy nie. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, potrzebujesz utrzymać w pamięci roboczej 5 informacji. To, że jest jakaś Ania, że jest jakaś Magda, że jest jakaś Kasia oraz relacje między nimi. Podałem dwie relacje, trzecią trzeba samemu wydedukować. Nie jest to zadanie trudne, ponieważ ludzka pamięć robocza pozwala na utrzymywanie 7 plus minus 2 informacji, czyli przeciętnie od 5 właśnie do 9 informacji. Problemy zaczynają się wtedy, gdy ten limit jest przekroczony. Pewnie znacie taką sytuację z życia, że poznajecie jakąś ciekawą osobę, prosicie o numer telefonu, no i okazuje się, że nie ma jak go zapisać, bo po prostu wasz telefon się rozładował, albo nie ma długopisu czy kartki. I utrzymanie dziewięciocyfrowego numeru w pamięci nie jest łatwe, bo to już jest tam na granicy właśnie tej pojemności. No dobra, to teraz zobaczmy, co takiego w mózgu musi się wydarzyć, żeby ta pamięć robocza dobrze działała, żeby można było rozwiązywać takie zadania. Poznajcie Rogera. Roger pomoże nam to zrozumieć. Ups, okej, zajrzyjmy do jego głowy.
I tutaj tak. Żeby pamięć robocza działała sprawnie, dwa obszary mózgu muszą się ze sobą dobrze komunikować. Kora skroniowa, znajdująca się nad uchem Rogera, i kora czołowa, jak sama nazwa wskazuje, znajdująca się za jego czołem. Badania pokazują, że u osób starszych po 60 roku życia te dwa obszary komunikują się coraz gorzej. W związku z tym pamięć robocza funkcjonuje słabiej. I zajrzyjmy do pracy kolegów z Bostonu. Zobaczmy, jak to wygląda. To, co widać tutaj na tym obrazku, to to, że zarówno u osób młodszych, jak i starszych płaty skroniowe funkcjonują całkiem nieźle i są aktywne podczas rozwiązywania zadań na pamięć roboczą. A w przypadku płatów czołowych są one aktywne tylko u osób młodszych, a u osób starszych są nieaktywne. I to właśnie sprawia, że osoby starsze mają problem z pamięcią roboczą. Dlatego to, co było ważne w tym zadaniu, to przywrócenie właśnie tej aktywności płatów czołowych. To się przekłada na poprawność wykonywania tego zadania. Osoby młodsze wykonują to zadanie z poprawnością 90%, czyli mylą się raz na 10 prób, to widać tutaj. Natomiast osoby starsze mylą się dwa razy na 10 prób, czyli dwa razy częściej. Teraz co zrobił zespół z Bostonu, żeby przywrócić tą pamięć i żeby zrobić to w miarę szybko, czyli w 20 minut? Do tego zastosowano EEG, to jest czepek, który wzięliśmy z labu. Zakłada się go na głowę i znajdują się tutaj różne elektrody. One pozwalają mierzyć aktywność mózgu, czyli można było zobaczyć, jak te płaty się aktywują u danej osoby. Natomiast dodatkowo wykorzystali jeszcze taką stymulację prądem zmiennym o niskim natężeniu. I stymulacja tym prądem pozwala aktywować te płaty i usprawnić komunikację między dwoma obszarami. Tak jak w przypadku radia, informacje również w mózgu, jeśli są przesyłane w jakichś niewielkich obszarach, to są przesyłane w wysokich częstotliwościach. W przypadku mózgu jest to częstotliwość gamma. Natomiast jeśli trzeba je przesłać gdzieś dalej, między różnymi obszarami w mózgu, to są przesyłane wtedy w takimi falami wolnymi, długimi. I to jest w przypadku pamięci fala teta. Dlatego też Panowie z Bostonu stymulowali oba te obszary mózgu. Tutaj widać, że ta stymulacja była efektywna. Zarówno czołowy obszar, jak i skroniowy w częstotliwości teta. No i to zadziałało. Okazało się, że po takiej stymulacji osoby starsze wykonywały zadania na pamięć roboczą tak samo jak osoby młodsze, czyli miały tylko jeden błąd na 10, dwa razy mniej tych błędów niż bez stymulacji. Co ciekawe, ta stymulacja trwała tylko 20 minut, a poprawność wykonywania zadania poprawiała się na około godzinę, czyli 50 minut. Więc to jest niesamowity wynik. Jeśli podoba Wam się to odkrycie i chcecie, żebym opowiedział o innych ciekawych badaniach, to zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał w prawym, tutaj tak, w prawym dolnym rogu. Chętnie podzielę się różnymi innymi ciekawymi rzeczami. Ja nazywam się Mateusz Gola, a to było Krótko i po ludzku, pierwszy odcinek na temat mózgu. Jeśli chcecie jeszcze tutaj chwilę zostać, to za chwilę odpowiem na pytania, które pojawiły się na Facebooku. Zapraszam też do polubienia strony na Facebooku, tam toczą się czasami fajne dyskusje. No dobra, to przejdźmy do tych pytań. Pierwsze pytanie, które padło, to jest takie, czy ta metoda jest bezpieczna. Na razie wygląda na to, że tak. Poza tym, że jest bezpieczna, to jest też prawdopodobnie łatwa we wdrożeniu, bo tych kilka elektrod będzie można rozmieścić na głowie w nieco bardziej atrakcyjnej postaci <laughs> niż ten czepek. Ja go już zdejmę. Będzie to mogło być na przykład w jakiejś czapeczce czy opasce. Będzie mogło wyglądać naprawdę fajnie. Czy to jest to samo, co biofeedback? No nie. Różnic jest kilka. W biofeedbacku nie stymuluje się mózgu, tylko mierzy się jego aktywność. I podczas tego pomiaru osoba, która korzysta z biofeedbacku takiego opartego na EEG, dostaje informację zwrotną, najczęściej w postaci jakiejś gry na temat tego, czy aktywność mózgu spełnia dane parametry, czy nie. No i zakłada się tam, że na podstawie tej informacji zwrotnej mózg sam zmieni swoją aktywność w pożądany sposób. A tutaj w tej metodzie ma miejsce aktywna stymulacja mózgu prądem elektrycznym o niskim natężeniu. No i to jest taka bardzo zaplanowana stymulacja, która po prostu poprawia tą pamięć. Tam nie ma żadnego feedbacku, żadnej informacji zwrotnej poza ostatecznym wynikiem tego zadania. Następne pytanie, które padło, to takie, czy można też poprawić pamięć długotrwałą albo przywołać jakieś zapomniane wspomnienia. Niestety przezczaszkowa stymulacja prądem zmiennym albo stałym, TDCS albo TACS, taka jak zastosowana w tej metodzie, stymuluje tylko korę mózgową, czyli tylko właśnie to, co jest tuż pod czaszką.
I wiemy, że pamięć długotrwała to struktury głębsze, na przykład hipokamp. Za pomocą tej metody nie da się ich stymulować, ale w zeszłym roku opublikowano bardzo fajne prace pokazujące, jak stymulować hipokamp innymi metodami. Jeśli chcecie, to chętnie o nich opowiem. Było też pytanie, czy TDCS, czyli Transcranial Direct Current Stimulation, i TACS, Transcranial Altercurrent Stimulation, to to samo. To jest bardzo podobna metoda, obydwie polegają na tym, że stymuluje się mózg poprzez czaszkę prądem o niskim natężeniu, tylko różni się ten prąd. W TDCS jest to prąd stały, w TACS jest to prąd zmienny. Padło też pytanie, kiedy ta metoda będzie dostępna dla przeciętnego człowieka. Nie wiem, czy twórcy tego badania nad tym pracują. Podejrzewam, że to nie jest, znaczy wiem, że to nie jest bardzo skomplikowana technologia. Nauka, która za tym jest, jest niesamowicie jakby złożona, ale pewnie da się to wdrożyć w ciągu następnych 5 lat, a podejrzewam, że tutaj w labie bylibyśmy w stanie pewnie to stworzyć w ciągu roku i już na sobie się tym bawić. No ale wiadomo, że to musi przejść testy, wszystkie certyfikaty otrzymać, zanim trafi do domu. I na koniec odpowiedź na moje pytanie, czyli czy Magda jest wyższa czy niższa od Kasi? Oczywiście Magda jest wyższa od Kasi i jest wyższa od Ani. Słuchajcie, do zobaczenia już w sobotę. Tam będzie następny odcinek Krótko i po ludzku i do zobaczenia w następnym vlogu za tydzień. Dzięki, pa!